Witam serdecznie. Czym jest Królestwo Astralne? Autor Robert Bruce, część trzecia. Szkolenie z projekcji. Szkolenie z projekcji. Aby uruchomić projekcję ciała astralnego, będąc w pełni świadomym, istnieją cztery główne wymagania. Pierwsze, relaksowanie ciała w stu procentach podczas czuwania. Druga, koncentracja w stu procentach na tym, co robisz. Trzecie, posiadanie wystarczającej ilości dostępnej energii. Czwarte, naciskanie ciała astralnego na oddzielenie. Razem te cztery rzeczy wywołają O B E. Poniżej znajdują się ćwiczenia, które nauczą rozluźnienia ciała, koncentracji, oczyszczenia umysłu, podniesienia energii, pobudzenia czakr i wejścia w stan transu. Uspokajanie umysłu, relaks. Musisz nauczyć się i opanować ćwiczenia relaksacyjne całego ciała. Jeśli znasz już jedną, można ją dostosować. Oto bardzo proste. Usiądź lub połóż się i zrelaksuj. Zaczynając od stóp, napinaj je i rozluźniaj. Kontynuuj to z łydkami, udami, biodrami, brzuchem, klatką piersiową, ramionami, szyją i twarzą, aż całe twoje ciało będzie głęboko zrelaksowane. Przejrzyj to kilka razy, upewniając się, że mięśnie pozostają zrelaksowane. Uwaga! Głęboka fizyczna relaksacja jest kluczem do wprowadzenia stanu transu. Tylko głęboka relaksacja powoduje stan transu. Kiedy już jesteś w stanie transu, projekcja na ciało astralne jest stosunkowo łatwa. Kontemplacja. Kiedy zaczniesz medytację, będziesz nękany myślami z powierzchownego umysłu, który działa jak ogromny notatnik. Niesie ze sobą wiadomości, przypomnienia, naglące myśli, problemy do rozwiązania, nierozwiązane sprawy i tym podobne. Jest ciągle zajęty, nigdy nie odpoczywa, myśli, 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 wszystkie domagają się uwagi. Zanim spróbujesz oczyścić umysł za pomocą poniższego ćwiczenia świadomości oddechu, mądrze jest poradzić sobie z tymi powierzchownymi myślami poprzez kontemplację ich. Usiądź wygodnie, wykonaj ćwiczenie relaksacyjne i pomyśl, nic więcej, tylko pomyśl. Szukaj najsilniejszych myśli w swoim umyśle i badaj je, staraj się je rozwiązać i zrozumieć.
Zwróć uwagę na słowo myślenie. Kontemplacja nie obejmuje oczyszczania umysłu ani wizualizacji. Wymaga od ciebie głębokiego i dokładnego zamyślenia o czymś, aby uzyskać głębsze zrozumienie jego natury i tego, jak odnosi się do ciebie, do wglądu. Medytacja świadomości oddechu. To prosta forma medytacji. Oczyści swój umysł i skup swoją świadomość. Usiądź lub połóż się, zamknij oczy, wykonaj ćwiczenie relaksacyjne i oczyść umysł. Oddychaj głęboko i powoli skup się na oddechu wchodzącym i wychodzącym z twojego ciała. Poczuj, jak wchodzi i wychodzi. Skoncentruj całą swoją uwagę na płucach i procesie oddychania. Ta prosta czynność wystarczy, aby zająć twój powierzchowny umysł. Mocno odepchnij natrętne myśli, zanim się pojawią, zanim zdołają zebrać siły i cię rozproszyć. Świadomość oddechu zajmuje powierzchowny umysł i pozwala myśleć na znacznie głębszym poziomie. Myśli powierzchniowe. Dźwięki bardzo rozpraszają, generują powierzchowne myśli. Sygnał dźwiękowy samochodu wygeneruje, kto to, co się dzieje? Otwarcie drzwi wygeneruje, kto wchodzi lub wychodzi. Powierzchowny umysł jest zawsze bardzo ciekawy tego, co dzieje się wokół ciebie. Chce wiedzieć wszystko i chce cię informować o każdej drobnostce, która dzieje się wokół ciebie. Będzie cię naciskać, abyś otworzył oczy, wstał i poszedł dowiedzieć się, co się dzieje. Nie dopuść do tego. Używaj tych denerwujących, przyciągających uwagę myśli jako pomocy w treningu. Ucząc się, jak je tłumić i ignorować, twoja zdolność koncentracji wzrośnie. Zatrzymaj te irytujące małe myśli, zanim się zakorzenią i wyrosną na coś silniejszego. Na przykład, kto to, co się dzieje? Staje się. Kto jest y? Kto wchodzi lub wychodzi? Staje się. Kto jest współpracownikiem? Wraz z praktyką początek tych rozpraszających myśli będzie coraz krótszy, aż uzyskasz Co cisza. I w cisza. I w końcu. Tylko cisza. Wiele osób twierdzi, że nie potrafi oczyścić umysłu, ponieważ podczas normalnej codziennej aktywności zbyt łatwo rozpraszają ich wszystkie małe dźwięki, które ich otaczają. Nie używaj muzyki ani innych dźwięków, aby je zagłuszyć, używaj ich do treningu. To jak podnoszenie ciężarów, jeśli trenujesz z miotełkami do kurzu, twoja siła nie wzrośnie. Musisz to opanować na własnej skórze, jeśli chcesz dać swojemu umysłowi prawdziwe mięśnie. Powoli, ale pewnie opanujesz umiejętność oczyszczania umysłu. Gdy to osiągniesz, zyskasz cenne narzędzie mentalne. Będziesz w stanie skoncentrować sto procent swojej uwagi na jednym zadaniu, z całkowitym wykluczeniem wszystkiego innego. Czasami medytuję w transie, z powodzeniem, w hałaśliwym, zatłoczonym pokoju z małymi dziećmi pełzającymi po mnie. Nic nie przerywa mojej koncentracji. Stężenie. Musisz być w stanie skoncentrować się i całkowicie skupić na tym, co robisz. Brak koncentracji jest najczęstszą przyczyną niepowodzenia projekcji. Wpływa na każdy aspekt projekcji, od ćwiczenia relaksacyjnego po stan transu i rzeczywistą projekcję. Aby sprawdzić swoją zdolność koncentracji, usiądź i zrelaksuj się. Zamknij oczy i oczyść umysł z wszystkich myśli. Oddychaj powoli i głęboko i licz każdy oddech na końcu każdego wydechu. Trzymaj go całkowicie na pustce, oprócz liczenia, tak długo, jak możesz. Zobacz, jak długo wytrzymasz w ten sposób. Bądź ze sobą szczery za każdym razem, gdy pojawia się myśl, zacznij liczyć od nowa. Dobrze sobie radzisz, jeśli możesz to robić dłużej niż dziesięć oddechów. dziesięć oddechów to jednak za mało. Nie martw się jednak, można to poprawić dzięki poniższym ćwiczeniom. Ćwiczenie koncentracji pierwsze. Utrwalanie po widoku. Zrelaksuj się, uspokój umysł i spójrz na świecę lub żarówkę.
Umieść to światło przed sobą, kilka stóp dalej i wpatruj się w nie przez minutę lub dwie. Zamknij oczy i skoncentruj się na powidoku, który wygeneruje za zamkniętymi powiekami. Staraj się mieć go na oku tak długo, jak to możliwe. Używaj świadomości oddechu, aby zachować czystość umysłu, kiedy to robisz. Spróbuj sprawić, by powidok rósł, zamiast zanikać. Ćwiczenie koncentracji, drugie. Jedno spojrzenie. Wybierz miejsce na ścianie i spójrz na nie. Nie skupiaj się na tym, po prostu patrz na to delikatnie. Oczyść swój umysł ze wszystkich myśli i siłą trzymaj go pustym. Skoncentruj się mocno na świadomości oddechu, kiedy to robisz. Kiedy poczujesz początek myśli, odepchnij ją, nie pozwól jej się skończyć. Trzymaj to tak długo, jak możesz. Rób to kilka razy dziennie lub więcej, jeśli możesz. Ćwiczenie koncentracji, trzecie. Oddychanie energią. Usiądź i zrelaksuj się. Zamknij oczy i oczyść umysł. Wykonaj ćwiczenie świadomości oddechu i wyobraź sobie, że powietrze, które wdychasz, jest jasno zabarwioną energią w Twoim ulubionym kolorze. Wyobraź sobie, że powietrze, które wydychasz, jest mętne, szare, pełne toksycznych odpadów. To jest ćwiczenie oczyszczające. Pobudza Twoje czakry do pochłaniania energii podczas wdechu i pozbycia się negatywnej energii na wydechu. Uwaga! Postaraj się nie napinać podczas wykonywania tych ćwiczeń koncentracji. Wszystko jest mentalne. Na początku może się wydawać, że musisz zacisnąć swój umysł w ciasną kulę, aby przestać myśleć, ale z czasem przekonasz się, że jest odwrotnie. Kiedy się do tego przyzwyczaisz, oczyszczanie umysłu jest bardzo relaksujące. Stan transu. Kiedy osiągniesz głęboki poziom relaksu i spokoju psychicznego, poczujesz, że twoje ciało zaczyna stawać się bardzo, bardzo ciężkie. Ta ciężkość jest głównym objawem zmiany fal mózgowych z poziomu beta na poziom alfa, gdy wchodzisz w trans. Stan transu spowodowany jest głęboką relaksacją fizyczną i psychiczną. Nie ma w tym nic dziwnego ani nadprzyrodzonego. Oznacza to po prostu, że twoje ciało weszło w stan snu, podczas gdy twój świadomy umysł jest w pełni przebudzony. Jak wejść w trans?
Wykonaj ćwiczenie relaksacyjne i uspokój swój umysł poprzez świadomość oddechu. Wyobraź sobie, że schodzisz po drabinie w ciemności. Nie wizualizuj drabiny, tylko wyobraź sobie, że czujesz, jak to robisz. Podczas wydechu poczuj, jak schodzisz o stopień lub dwa w dół drabiny swoimi wyimaginowanymi dłoniami opisanymi poniżej. Podczas wdechu poczuj, że trzymasz się nieruchomo na drabinie. Potrzebny jest efekt mentalnego opadania w Twoim umyśle. Zmienia to poziom aktywności fal mózgowych z poziomu czuwania, beta, do poziomu snu, alfa, lub poziomu głębokiego snu, teta. Gdy Twój poziom aktywności fal mózgowych osiągnie poziom alfa, wejdziesz w trans. Rób to tak długo, jak to będzie potrzebne. Czas potrzebny na wejście w trans będzie różny, w zależności od Twojego doświadczenia z głęboką relaksacją i umysłowym spokojem. Uwaga! Kiedy poczujesz ciężar, przerwij ćwiczenie mentalnego spadania. Jeśli nie lubisz drabiny, wyobraź sobie, że jesteś w windzie, czujesz, że spadasz na wydech i trzymasz wdech. Albo wyobraź sobie, że jesteś piórkiem, poczuj, jak spływasz na wydechu i nie ruszasz się z wdechem. Jak wspomniałem powyżej, potrzebujesz efektu mentalnego opadania, aby obniżyć poziom aktywności fal mózgowych. Ten efekt mentalnego opadania w połączeniu z głębokim relaksem i mentalnym spokojem spowoduje, że wejdziesz w stan transu. Możesz użyć dowolnego znanego ci scenariusza, aby wywołać to głębsze uczucie. W transie czujesz się jak wszystko staje się cichsze i czujesz się, jakbyś był w znacznie większym miejscu. W twoim ciele pojawia się bardzo delikatne brzęczenie. Wszystko jest inne. To trochę tak, jakby po ciemku nałożyć na głowę kartonowe pudełko, można poczuć, jak zmienia się atmosfera. To tak, jakby wszystko było rozmyte lub lekko rozmyte. Wszelkie ostre dźwięki podczas transu są jak fizyczny cios w splot słoneczny. Głęboki trans. Poziom transu, jaki osiągniesz, zależy w dużej mierze od twojego relaksu, umiejętności koncentracji i siły woli.
Aby wejść w głębszy trans, to jest na poziom teta i dalej, musisz skoncentrować się znacznie bardziej i znacznie dłużej na odczuciu mentalnego opadania wspomaganego przez świadomość oddechu. Pierwszy poziom transu to jest kiedy stajesz się bardzo ciężki, jest wystarczająco głęboki do projekcji. Zdecydowanie odradzam zmuszanie się do głębszego niż lekki trans, dopóki nie będziesz miał dużego doświadczenia ze stanem transu. Jak możesz stwierdzić, czy wchodzisz w głęboki trans? Istnieją cztery bardzo zauważalne objawy. Pierwsze, nieprzyjemne uczucie zimna, które nie powoduje dreszczy, połączone ze stałą utratą ciepła ciała. Drugie. Psychicznie poczujesz się bardzo dziwnie i wszystko będzie ekstremalnie powolne. Twoje procesy myślowe zwolnią, tak jakbyś otrzymał silny zastrzyk przeciwbólowy. Trzecie. Poczujesz oderwanie od swojego ciała, to jest silne uczucie unoszenia się i wszystko będzie wydawało się odległe. Czwarte. Całkowity paraliż fizyczny. Uwaga! Te cztery rzeczy, wszystko razem, oznaczają, że wchodzisz w głęboki trans. Nie pomyl łagodnego odczucia unoszenia się, które czasami pojawia się w lekkim transie, to jest gdy twoje ciało astralne się rozluźnia. Albo lekka utrata ciepła ciała po długim siedzeniu w bezruchu i łagodny paraliż, czyli ociężałość, prowadząca do głębokiego transu. Wrażenie głębokiego transu jest dość nieprzyjemne i nie do pomylenia z tym, czym jest. Bardzo trudno jest wejść w stan głębokiego transu, ponieważ potrzebujesz wysoko rozwiniętych umiejętności relaksacji, koncentracji i stanu transu oraz dużo siły woli i energii mentalnej. Nie wpadniesz w to przypadkowo. Jeśli martwisz się, że schodzisz za głęboko, pamiętaj o tym, możesz w każdej chwili się z tego wydostać. Skoncentruj całą wolę na poruszaniu palcami u rąk i nóg. Kiedy już możesz poruszyć palcem u nogi, zginaj ręce, ruszaj ramionami, potrząsaj głową, czyli reanimuj swoje ciało, wstać i chodzić przez kilka minut.
Wpadnięcie w głęboki trans nie powinno stanowić problemu z tymi ćwiczeniami. Widziałem wielu ludzi w grupach medytacyjnych, którzy wchodzili w lekki trans i nie byli w stanie się z niego wydostać, to jest odpływali razem z wróżkami. Zwykle jakaś miła osoba wyperswaduje im to, masuje im nadgarstki, aby wrócili do rzeczywistości. Jest to niepotrzebne i jest wynikiem treningu jednostronnego, braku koncentracji lub treningu siły woli. Osoba tylko myśli, że nie może wrócić i dlatego nie stara się zbytnio. To także dobry sposób na zwrócenie uwagi grupy. Uwaga! Twój umysł jest niezwykle potężny i ma ogromne niewykorzystane zasoby. Może zrobić wszystko bez ograniczeń, jeśli jest wyszkolony, wyćwiczony i odpowiednio zmotywowany. Ekspansja ciała energetycznego. W pewnym momencie po wejściu w stan transu poczujesz, że ogarnia cię łagodny paraliż. Wkrótce będzie temu towarzyszyć pogłębiająca się wibracja i uczucie brzęczenia. Możesz również czuć się ogromnym i spuchniętym. Paraliż, wibracje i ogromne uczucie są objawami rozszerzania się ciała energetycznego i rozluźniania ciała astralnego. Jest to część normalnego procesu snu. Ciało energetyczne rozszerza się i otwiera, aby gromadzić i magazynować energię. W tym czasie ciało astralne dryfuje swobodnie, nieco przesunięte w fazie z ciałem fizycznym. Znajomość transu. Wiele osób zaburza swoją projekcję po prostu dlatego, że nie są przyzwyczajeni do stanu transu. Myślą, że jest to na krótko otwarte okno do wymiaru astralnego. To po prostu nie jest prawdą. Jeśli pozostaniesz spokojny psychicznie i fizycznie, kiedy wejdziesz w stan transu, możesz go utrzymać przez wiele godzin. Regularnie spędzam kilka godzin w transie podczas medytacji. Jeśli wchodząc w trans myślisz: tak, udało mi się, jestem w transie, muszę się pospieszyć i szybko wyjść, zanim to się skończy. Na pewno to rozwalisz.
Trans zakończy się prostym aktem nadmiernego podekscytowania, to jest przerwaniem relaksu i psychicznego spokoju. Dobrym pomysłem jest spędzenie czasu w stanie transu, po prostu przyzwyczajając się do niego, zanim spróbujesz dokonać projekcji. Po prostu zrelaksuj się, zachowaj spokój, skup się na świadomości oddechu i utrzymuj trans. To się nie skończy, dopóki tego nie zechcesz. Przyzwyczaj się do tego, jak to jest. Kiedy czujesz się komfortowo robiąc to, wykonuj ćwiczenia wznoszenia energii i stymulacji czakr poniżej, w transie. Notatka. Pierwsze, nie musisz być w transie, aby nauczyć się pracy z energią i czakrami, po prostu lepiej działa w transie. Drugie. Ćwiczenie transu można wykonywać w pozycji leżącej, ale najlepiej w wygodnym fotelu. Twoje ciało astralne będzie luźne w stanie transu, więc spróbuj unieść swoje astralne ręce i nogi pojedynczo. Użyj do tego swoich rąk, jak pokazano w następnej sekcji. Skup się i poczuj swoją świadomość w ramieniu i powoli unieś ją z ciała. Podczas wykonywania tej czynności możesz odczuwać lekkie łaskotanie lub zlokalizowane zawroty głowy w ramieniu lub nodze. Podnieś rękę astralną i spójrz na nią z zamkniętymi oczami, ale nie ruszaj mięśniem. W tym stanie powinieneś widzieć to przez zamknięte powieki, ale nie martw się, jeśli nie możesz, to przyjdzie później. Unoszenie astralnych ramion swobodnie jest dobrą praktyką podczas projekcji. Później u tych ramion astralnych, aby uwolnić swoje ciało astralne od fizyczności. Obrazowanie dotykowe. Obrazowanie dotykowe to percepcja lub poczucie zlokalizowanej świadomości ciała. Twoje ręce są bardzo blisko związane ze świadomością ciała. Są w pełni świadomi każdej części Twojego ciała. Wyobrażone ręce, opisane poniżej, są jedynie przedłużeniem tej świadomości ręki do ciała. Kiedy zostaniesz poproszony, abyś poczuł swoją świadomość w jakiejkolwiek części ciała, udawaj, że Twoje ręce, Twoje prawdziwe ręce, będą dotykać tego obszaru ciała.
Następnie użyj świadomości, którą generuje w tym obszarze, aby wyobrazić sobie, że są tam twoje wyimaginowane ręce. Miej zamknięte oczy i trzymaj ręce na wysokości stopy przed twarzą. Skoncentruj się, poczuj, gdzie są i spróbuj zobaczyć je przez ciemność za zamkniętymi oczami. Skrzyżuj nadgarstki, powoli poruszaj nimi, odwróć ręce, otwórz i zamknij palce. Patrz uważnie, skoncentruj się, jakbyś próbował widzieć w ciemności, a zobaczysz słaby, poruszający się cień w oku umysłu, w miejscu, gdzie są twoje ręce i ramiona. Zamknij oczy i dotknij czubka nosa palcem wskazującym prawej ręki. Przekonasz się, że możesz dokładnie położyć ten palec na dowolnej części ciała z zamkniętymi oczami. Spróbuj, połóż swoją rękę, swoją prawdziwą dłoń, na różnych częściach ciała w ten sposób. Przez cały czas dokładnie wiesz, gdzie są twoje dłonie, możesz wyczuć i poczuć, gdzie się znajdują. Jeśli obserwujesz to, co dzieje się w twoim umyśle, podczas gdy to robisz, zauważysz, że stajesz się świadomy części swojego ciała, której będziesz dotykać, w chwili, gdy podejmiesz decyzję, by jej dotknąć. Przechodź w ten sposób przez całe ciało, przyzwyczajając się do odczucia świadomości, która generuje w różnych obszarach ciała. Oto co się dzieje. Część twojego umysłu przesuwa się i podkreślając obszar, którego będziesz dotykać, aby poprowadzić twoją rękę do dokładnego miejsca. Twój umysł przenosi część swojej świadomości do tego miejsca i działa jak latarnia naprowadzająca dla twojej dłoni. Umiejętność przeniesienia świadomości do różnych części ciała w ten sposób jest niezbędna dla pracy z energią i tej metody projekcji. Uwaga! Nie musisz faktycznie wizualizować tych rąk, to jest widzieć lub wyobrażać sobie, że je widzisz. Wszystko jest dotykowe, niewizualne. Musisz tylko udawać, że czujesz, że coś robią, tak jakbyś ćwiczył w umyśle jakieś proste działanie. Pierwotnie opracowałem tę technikę dla osób niewidomych. Niewidomi ludzie w ogóle nie mogą wizualizować, jeśli byli niewidomi od urodzenia, ale mają bardzo żywe poczucie świadomości cielesnej.
Większość osób widzących ma również duże problemy z wszelkiego rodzaju wizualizacją, a wszystkie techniki projekcji w dużym stopniu zależą od wizualizacji. W takim przypadku opracowałem technikę projekcji, która nie polega na wizualizacji wywierania nacisku na ciało astralne, aby się oddzieliło. Okazało się, że jest o wiele łatwiejsza i skuteczniejsza niż inne techniki oparte na wizualizacji, że odrzuciłam je na rzecz tej prostej metody dotykowej. Uwaga! Osoby niewidome nie są niewidome w formie astralnej. Ciało astralne jako takie nie posiada żadnych organów, jest jedynie punktem świadomości. Ciało astralne, którego jesteś świadomy podczas projekcji, jest dostarczane dzięki zdolności twórczej podświadomego umysłu. Autor Robert Bruce. Dziękuję za wysłuchanie.